Gościła wielu i wielu mogło, pijąc zapomnieć, że musi żyć. Razu pewnego z drogi dalekiej zaszedł tu pielgrzym, co oczy miał czarne, głębokie, mrokiem studziennym, kostur w ręce, kości swej drżał. Daj, daj, doj, daj, doj, dej, choćby się ukrył, nie ujdziesz jej. Daj, daj, doj. Dasz ci polewkę zbożu kątników, rzekł dobry karczmarz i nagle wstał, bo czarne oczy to oczodoły, z policzków toczy się drugi jad. Wrzasnęła ciżba śmierć miasta murach, wygnać ją, wygnać, niech idzie precz. I kilku mieszczan szaty pielgrzyma, a paru mężów chwyta za miecz. Daj, daj, doj, daj, doj, dej, choćby się ukrył, nie ujdziesz jej. Daj, daj, doj, kosi jednako, mieszczan rycerzy chłopstwo i krew. Zwlekł się z bruku sobie chudą, uniósł ku rąk i tak jak stał. Nieme przekleństwo rzucił na każde, przerwać mu każdy z mieszczan się bał. Din, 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 biją dzwony na trwogę, w domach swe tonu rozległ się płacz. Kiedy ta pani kościół rodzi, wisi na ziemi z bólu i chać. Daj, daj, doj, daj, doj, dej, choćby się ukrył, nie ujdzie się. Daj, daj, doj, kosi jednako, mieszczan rycerzy chłopstwo i krew.
Z prawej jej strony anioł Polaka i płacze cicho, a z lewej wiatr. Ona po murach w rozwianych szatach gasi istnienia, płynąc przez świat. Rzućcie na wozy swoich umarłych, rogi bawołek, palcie i sierść, chustami z octem usta zatkajcie, może oszczędzi was czarna śmierć.
Daj dol, daj do i del, choćby się ukrył, nie urwiesz jej. Daj dol, kosi jednako, nie ślad rycerzy chłop swoich len. Daj dol, daj do i del, choćby się ukrył, nie urwiesz jej. Daj dol, kosi jednako, nie ślad rycerzy chłop swoich len. Nie jesteś głodna? Bo ja jestem głodny jak wilk.
Dzięki Ci, Panie, za szczęśliwą wyprawę. Pobłogosław nas, to jadło, szynkarza, jego żonę oraz jego liczne potomstwo. Amen.
Amen.
Jedzmy!
Gudo, widziałaś chorego, którego przywiozłam?
Widziałam. Rudy? Chory. W waszym łożu. Co książę na to?
Jeszcze mu nie mówiłam. Nie mogłam inaczej. Najechałam na niego koniem. Hartman uderzył go, a on wraca z niewoli od niewiernych.
Skłamał na pewno. Zwykły dziad.
A jeśli? Czy ty wiesz, co on mówił? Dietrich wysyła ludzi z kijami na drogi, by nie puszczali ubogich do mego szpitala. Chyba powiem o tym księciu. Chyba powiem.
A co z nim? Może gdzie go jeszcze przenieść? Powiedz tylko, a zajmę się tym.
Tak bardzo.